Cześć wszystkim!
Dzień dobry.
Hej! Piątka.
Au!
Pierwsza zima tej jesieni.
A, pierwsza zima tej jesieni, tak.
Dzisiaj mamy pierwszą zimę tej jesieni i mamy śnieg.
Śnieg.
Wczoraj jeszcze było lato, a dzisiaj mamy śnieg.
Ała!
Tak. I chciałyśmy właśnie powiedzieć o tym, jak, jakie to dziwne i w ogóle, bo ja się nie, w ogóle nie spodziewałam tego śniegu. Znaczy wszyscy pisali, bo myśleli tak, wszyscy myśleli, że nie mamy okien. I pisali na Facebooku, że, że pada śnieg. A u nas nie padał śnieg. A rano wstałam, to wszystko było białe.
Białe!
Może lubi.
Chyba tak.
Bo w środę jest... <laughs> W środę jest Halloween. I zawsze robimy hal...
Halo!
Chodź tu!
Ty! O nie!
Dobra, dobra.
Poddaję się.
Dobra.
Dobra.
Nie widzę się, widzę się, widzę się!
Dobra.
No pokażę, mam! Pokazałam.
Worek.
Reklamówka z centrum.
Nie, bo było wydać Sebastiana.
W środę trzydziestego pierwszego października jest Halloween.
dwudziestego pierwszego.
I zawsze...
dwudziesta trzydzieści. I zaprasza Eliza.
Nie, i zawsze, zawsze się Halloween... Od bodajże trzech albo dwóch lat obchodziłam Halloween. A teraz tak się stało, że nie bardzo mamy jak, gdyż fundusze leżą. I fundusze leżą, tak leżą, śpią.
I fundusze leżą.
W każdym bądź razie robimy taki zlot.
Czarownic!
Posiadówę. Posiadówę będziemy, Karol, nie widać cię w kadrze.
Karolina, chodź, bo cię nie widać. Ła, nie nadeptuj mi na nogę!
Ała, no sama mnie ciągniesz.
I będziemy robić i będziemy oglądać filmy.
No bo nie widać cię. I tylko film?
Horrory.
I tylko film?
Nie, Martyna będzie oglądać jeszcze bajki.
Nie próbuj we mnie rzucić tym śniegiem.
I? Eee...
Nie wiem, bo to ciągnie.
Dobra, kontynuujcie to.
No i będzie posiadł, ona to skończyła.
Tak, i będziemy oglądać horrory i tylko jeszcze nie mamy jakich horrorów. Znaczy stanęło na początku, że na Egzorcyście, bo teraz się spytałam, jakie mają być ten. Jakąś klasykę, znaczy nie, że klasykę, tylko żeby był ciekawy horror. W sensie, że, że nie, że tylko się będą zabijać i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Tylko żeby była jakaś fabuła ciekawa, no nie wiem, na przykład miłosna. Że dziewczyna zakochała się w zombie, on ją zjadł.
No dobra. Ej, nagrajmy coś takiego.
Au, to przepłacę.
Kontynuując, aha, możecie nam w sumie powiedzieć, jakie chcecie, jakie lubicie horrory.
O ile nie będzie za późno, jak ona to wstawi, bo to jest taka możliwość, że ona to wstawi już po Halloween.
No właśnie, jest możliwość, że wstawię to za dwa tygodnie. Nie, wstawię to może jutro, albo dzisiaj, zobaczymy.
Nie.
Tak.
No.
Mieliśmy małe problemy techniczne, gdyż kamera spadła.
Bo ktoś bardzo inteligentny wymyślał, żeby nasz profesjonalny sprzęt włożyć.
Ja muszę... E, kamera znowu spadła.
A teraz zjedzie. Tylko że w błoto.
Nie zjedzie, bo tym razem ja to ustawiałam.
Bo, a właśnie, musimy, ja mówiłam, zaczęłam mówić, że musimy zainwestować w... Ja, czy ja muszę.
Staty.
Muszę zainwestować w statyw.
Tak, i najlepiej nową kamerę, bo po tej to nie wiem, czy nie. No dobrze.
A tak właśnie, filmy. I właściwie to już zimno mi.
Mi też.
Wszystkim jest nam... Aha, wiem co miałam powiedzieć, wiem co miałam powiedzieć. Hi, Faisal. <laughs>
A nie, a nie.
Aha, i miałam powiedzieć tak. Miałam powiedzieć: cześć Faisal, wiem, że nic nie zrozumiesz.
Na obiad. Na rosół.
Chyba że będziesz to oglądał pięć razy. Czy cztery.
I to...
To się wściekłaś, czy co?
No!
Co to ma być? My tu pracujemy! Dobra, i w każdym razie...
Nie próbuj!
Nie, czekaj, patrz tam.
Że to?
Pa!
Aha!
Yes! Przynajmniej jedna. Dobra.
Dobra.
Podejście któreś tam?
Dobra! No! No to pa!
Klipujecie dwudzieste piąte.
Nie! Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. O, prawie trafiłam!
Jest! Jest! Udało się prawie jeszcze raz.
O, chyba jestem cała biała.
To pa.
No ja!
Ja to odłożę na razie.
Dobra. To by było na tyle i do zobaczenia kiedyś tam później. Tam jest, o tu już się nauczyłam. Nie, tu. Czekaj, gdzie ty stoisz?
Tu stoi Karolina, a tu stoję ja.
Tu. Tu. Jest subskrypcja.
No.
Tu. Jest fajne. Like.
No.
A tam na dole są komentarze. Dobra, to by było na tyle. To pa. No pa, pa.
Już się nauczyłam.
<laughs> Jeszcze raz.